Rząd pana Tuska, rząd pana premiera Donalda Tuska dysponuje danymi pokazującymi przynajmniej tropy, kierunki działania zasadniczo odmienne od tego wszystkiego, czym jest karmiona opinia publiczna. Dzisiejsze posiedzenie zespołu poświęcone było właśnie zapoznaniu się z tymi materiałami i przedstawieniu ich opinii publicznej. Zaprezentujemy Państwu obraz, którego nigdy nie widzieliście. My nie przesądzamy, czy te informacje, które Państwu za chwilę przekażemy, jednoznacznie rozstrzygają o przyczynach i kształcie tej katastrofy. My tylko wskazujemy, że takie informacje istnieją i nie są przekazywane opinii publicznej, a ich waga jest tej miary, że to ukrywanie przybiera postać świadomego wprowadzania w błąd opinii publicznej i międzynarodowej i działania na szkodę prawdziwego interesu Rzeczpospolitej Polskiej.
Zespół Parlamentarny do spraw zbadania przyczyn katastrofy Tu-154M z 10 kwietnia 2010 roku uzyskał informacje wskazujące, że w kluczowych dla wyjaśnienia tej tragedii sprawach rząd Donalda Tuska dysponuje dowodami podważającymi wersję podawaną do wiadomości opinii publicznej. Dowody te są ukrywane. Równocześnie już w maju bieżącego roku rząd Donalda Tuska zobowiązał się zaakceptować wywód i konkluzje przyjęte wówczas przez tzw. Międzynarodowy Komitet Lotniczy co do przyczyn katastrofy. Zasadniczy punkt przyjętego wówczas w maju bieżącego roku zobowiązania brzmi: wstępne opracowanie informacji dotyczącej lotu wykonano w MAK i w Rzeczpospolitej Polskiej wspólnie przez ekspertów rosyjskich i polskich i nie budzi ono jednoznacznych interpretacji i konkluzji. 31 maja 2010 roku podpisano Igor Lewiatan, Komisja FR, Jerzy Miller, Komisja RP, pani Anodina i MAK. Z MAK. Decyzje te przeczą zasadom uczciwości, solidności i obiektywizmu, podważają wiarygodność organów państwowych w tej tak zasadniczej dla Polaków sprawie i negują publicznie przyjęte przez rząd zobowiązanie do wyjaśnienia śmierci polskiej elity państwowej w sposób gwarantujący jawność i transparentność. Budzą też zasadnicze wątpliwości co do wiarygodności przygotowywanego przez MAK i Komisję Jerzego Millera raportu.
Kwestie omijane lub ukrywane przez rząd dotyczą m.in. tego, że 9 kwietnia dyżurna Służba Operacji Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej Polskiej przekazała do Centrum Operacji Powietrznych w Warszawie informację o zagrożeniu atakiem terrorystycznym jednego z samolotów Unii Europejskiej. Załoga samolotu Tu-154 z 10 kwietnia dysponowała danymi dotyczącymi podejścia do lądowania z roku 2009, podczas gdy załoga z lotu z 7 kwietnia z premierem Donaldem Tuskiem otrzymała także dane najnowsze, w istotny sposób różne i dużo bardziej precyzyjne. Przed wylotem Tu-154 dnia 10 kwietnia wykryto wyciek ze środkowego silnika, o którym nie powiadomiono pilotów. Istnieje uzasadnione podejrzenie, iż kontrolerzy rosyjscy wprowadzali w błąd pilotów, podając, aż do momentu katastrofy, że samolot znajduje się na kursie i na ścieżce, czyli że prawidłowo podchodzi do lądowania. Brak sprawdzania pirotechnicznego lotniska w Smoleńsku przed lądowaniem samolotu z prezydentem na pokładzie. Taka kontrola jest ustawowym obowiązkiem BOR. Istnieją świadkowie stwierdzający, że uderzenie w brzozę nie wpłynęło na tor lotu samolotu i nie mogło być przyczyną katastrofy. Istnieją również rosyjscy świadkowie wskazujący, że przed upadkiem samolotu doszło do niewyjaśnionej awarii, czego objawem był wielki oślepiający błysk. Już w nocy z 10 na 11 kwietnia działający wspólnie prokuratorzy polscy i rosyjscy ustalili czas katastrofy na 8:40 czasu polskiego, mimo że jeszcze przez 3 tygodnie podawano jako godzinę katastrofy 8:56, a w aktach zgonu m.in. 8:50. W nocy z 10 na 11 kwietnia prokuratorzy polscy zaakceptowali żądanie rosyjskie, by rejestratory lotu, tak zwane czarne skrzynki, zostały przekazane do dyspozycji tak zwanego Międzynarodowego Komitetu Lotniczego, kierowanego przez panią generał Anodinę. Z kolei w maju 2010 roku decyzją ministra Jerzego Millera czarne skrzynki zostały przekazane Federacji Rosyjskiej do czasu zakończenia rosyjskiego postępowania sądowego. W nocy z 10 na 11 kwietnia zgodzili się, że w toku postępowania będą brane pod uwagę tylko 3 przyczyny katastrofy. To jest wady techniczne samolotu, zła pogoda, błędy pilotów lub załogi naziemnej lotniska. W szczególności uważamy za konieczne natychmiastowe wyjaśnienie, kto odpowiedzialny jest za pozbawienie załogi Tu-154 z 10 kwietnia dostępu do aktualnych kart podejścia. Według członka załogi samolotu wiozącego premiera Donalda Tuska, przygotowując się do lotu, otrzymał 2 komplety takich kart podejścia. I tutaj chciałabym zacytować.
Były to dokumenty sprzed roku. Ponadto zapoznałem się z kartami podejścia tegoż lotniska, które przyszły do jednostki kilka dni przed 7 kwietnia bieżącego roku. Różnica między nimi a wcześniejszymi polegała na tym, że było w nich więcej danych na temat lotniska, były współrzędne progu pasa i środków radionawigacyjnych lotniska. Sprawdziłem współrzędne progu pasa 26 lotniska w Siewernym i okazało się, że jest przesunięty o około 300 metrów bliżej, patrząc w kierunku podejścia w stosunku do danych zawartych na karcie podejścia. Wobec tej sytuacji, jako posłowie na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej nie możemy milczeć. Domagamy się podjęcia przez prokuraturę, zgodnie z KPK, decyzji o upublicznieniu wszystkich dokumentów śledztwa nieobjętych tajemnicą państwową i udostępnienia posłom na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej dokumentów objętych klauzulą tajne. Domagamy się również udostępnienia dokumentów posiadanych przez Komisję Jerzego Millera, w szczególności kluczowego dla ustalenia przyczyn katastrofy zapisu rejestratora parametrów lotu szybkiego dostępu. W tej sytuacji uważamy także za konieczne dokonanie natychmiastowej zmiany w składzie i w sposobie działania Komisji ministra Jerzego Millera. Należy też wstrzymać procedurę związaną z przejmowaniem rosyjskiego raportu i zwrócić się do strony rosyjskiej o przejęcie postępowania przez Polskę w zakresie badania czarnych skrzynek, wraku samolotu i miejsca katastrofy.
Zmiany w komisji Jerzego Millera na czym miałyby polegać? Czy Jerzy Miller powinien odejść z tej komisji, czy jeszcze jakieś głębsze zmiany? Tak? Jaki jest postulat państwa?
No, warunkiem wstępnym jest oczywiście odejście pana Jerzego Millera. A dlatego, że jest osobą poza wszystkim innym pozostającą w oczywistym konflikcie interesów. Jako minister spraw wewnętrznych bada sprawę, w której jedną z jednostek badanych jest Biuro Ochrony Rządu, które jemu samemu podlega. A więc już sam ten fakt, abstrahując od daleko idących wątpliwości co do legalności powołania go na to stanowisko, sam ten fakt wymaga jego usunięcia, czy też zastąpienia osobą bardziej wiarygodną.
A jeżeli chodzi o ten punkt pierwszy z tej prezentacji o zagrożenie atakiem terrorystycznym, to wiadomo, że chodziło o samolot, którym leciał pan prezydent?
Nie, w żadnym wypadku. Informacja była ogólnikowa i nakierowana na obawy o możliwość porwania jednego z samolotów Unii Europejskiej. W żadnym wypadku nie precyzowała ona nie tylko, że chodzi o samolot pana prezydenta, ale w ogóle, że chodzi o Polskę. Chodziło o samolot jednego z krajów Unii Europejskiej. Ale informacja Zobligowała w takiej sytuacji do podjęcia nadzwyczajnych, nadzwyczajnych działań przez służby ochrony i wszystkie inne zajmujące się bezpieczeństwem prezydenta. To zupełnie oczywiste i niestety jest też oczywiste, że ich nie podjęto.
Wobec tego, że tutaj mamy te informacje dotyczące właśnie wraku samolotu Tu-154, czyli tego wycieku. Myślę, że dlatego tak ważny jest ten dowód rzeczowy, jakim jest wrak samolotu Tu-154 dla fachowców i dla ekspertów. I dlatego tym bardziej niepokoi mnie fakt półrocznego pozwolenia na półroczne, no, wręcz korodowanie i fakt dotyczący przeniesienia tego wraku w taki sposób, czy demontowania w taki sposób, jak mieliśmy okazję oglądać w programie Misja Specjalna. I w świetle tego przypominam, że wystosowaliśmy projekt rezolucji do marszałka Sejmu. Ja chcę wiedzieć dzisiaj od marszałka Sejmu, dlaczego nie dopuścił do procedowania nad projektem rezolucji, a przypomnę, że ona brzmiała tym bardziej w świetle tego, co ustalono. Ona brzmiała w sposób następujący, żeby wezwać Donalda Tuska do wsparcia dyplomatycznego, bezwzględnie jak najszybciej, do wsparcia dyplomatycznego wszystkich tych prób, które podejmuje polska prokuratura, także które podejmował Edmund Klich, dlatego że odnieśliśmy wrażenie, że oni doszli do pewnego muru i dalej nie mogą bez wsparcia dyplomatycznego, jak gdyby tutaj jest, no, są to odbijanie pism, prawda, czyli to już są w zasadzie moim zdaniem takie czynności, które w potocznym znaczeniu można nazwać takimi czynnościami pozornymi. Dlatego w tej sytuacji niezbędnym jest natychmiast podjęcie uchwały przez Sejm, żeby Sejm Rzeczpospolitej Polskiej zobowiązał premiera do podjęcia tych działań dyplomatycznych. To premier ma instrumenty, zarówno on sam może udać się z wizytą, jak i przede wszystkim zobowiązać do wsparcia dyplomatycznego Radosława Sikorskiego w tej materii.